W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam aż dwa samochody włoskiego koncernu. Jeden zrewolucjonizował polską motoryzację, drugi natomiast rewolucjonizuje Włochy pod względem elektryczności. Przed nami Fiat sto dwadzieścia sześć P oraz Fiat pięćset w elektrycznym napędzie. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest stacja benzynowa Circle K mieszcząca się w Czajowicach. Oferuje ona wysokiej jakości benzynę, jak i olej napędowy czy gaz L P G. Do użytku są również przeznaczone dwie ładowarki do samochodów elektrycznych. Możemy również spotkać się z takimi udogodnieniami jak wulkanizacja, myjnia zwykła, myjnia bezdotykowa, odkurzacz, kącik wypoczynkowy oraz obszerną strefę gastronomiczną czy kafe. Czymś niepowtarzalnym natomiast jest studio detailingu MyHair Team, które świadczy takie usługi jak oklejanie samochodów folią P P F, nakładanie powłok ceramicznych, przyciemnianie szyb, renowację lakieru, renowację tapicerki, zmianę koloru samochodu czy detailing określony mianem spa. Napomnę jeszcze tylko, że obydwa te samochody dzisiaj do nagrania odcinku przygotowało studio detailingowe MyHair Team. Przejdźmy do samego odcinka. Dzisiaj prezentowane dwa samochody. Jedno auto jest małe, w nazwie nazywa się również Maluch, drugie również jest małe, ponieważ powstało do włoskich uliczek, e, czyli Fiat pięćset. Przejdźmy na początku do Malucha. Maluch był produkowany od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku do roku dwa tysiące pierwszego. Ten egzemplarz pochodzi z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, posiada w sobie silnik dwucylindrowy o pojemności zero przecinek sześćdziesiąt pięć setnych litra, posiada dwadzieścia cztery konie mechaniczne oraz czterdzieści dwa niutonometry momentu obrotowego, co pozwala mu się rozpędzić do pierwszej setki w przedziale od trzydziestu nawet do pięćdziesięciu sekund. Samochód jest legendą polskiej motoryzacji. Został on w Polsce produkowany przez dłuższy czas swojej produkcji i był ikoną wręcz motoryzacji w czasach, e, P R L u. Kolor czerwony odnosi się również do klasyki gatunku tegoże samochodu. E, czerwony kolor Malucha jest chyba najbardziej kojarzonym kolorem z całą bryłą tego auta. Czymś, co jest teraz rzadko spotykane, jest silnik położony z tyłu. Z przodu mamy bagażnik, z tyłu mamy natomiast silnik. Samo auto pojedzie maksymalnie sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Fiat pięćset. Gdy wychodził pierwszy raz, y, miał na celu zmotoryzować całe Włochy. W tym momencie, gdy wyszedł ten model, y, produkowany od dwa tysiące dwudziestego roku, w tym egzemplarzu jest to edycja La Prima by Bocelli, czyli droższa wersja, za którą trzeba dodatkowo zapłacić, ma na celu zelektryfikować całe Włochy. Jest w stu procentach elektrykiem. Bateria posiada czterdzieści trzy kilowatogodziny pojemności. Maksymalnie przejedziemy, przejedziemy nim nawet do czterystu pięćdziesięciu kilometrów zasięgu i jest on tutaj wyposażony, y, w szybkie ładowanie od zera do osiemdziesięciu procent naładowania baterii jesteśmy w stanie naładować go w trzydzieści pięć minut. Natomiast gdy podłączymy go do zwykłego gniazdka w domu, będzie to piętnaście godzin ładowania. Jest to auto czteroosobowe, chociaż krążą plotki, że jeździło się w tym aucie nawet w osób kilkanaście. Ym, auto jest naprawdę typowo legendą polskiej motoryzacji. W pewnym momencie Fiat, ze względu na to, że ludzie zaczęli go nazywać małym Fiatem, polskim Fiatem, czy po prostu maluchem, doszedł do wniosku, że czemu by tak nie nazwać tego samochodu. I od pewnego roku, e, bodajże tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego, zaczęły wyjeżdżać te samochody z naklejką Maluch na tylnej klapie. Auto po prostu zna każdy. Każdy to auto kiedyś widział, czy na zdjęciu, czy na żywo, czy nawet nim jechał, ponieważ również oglądają mnie osoby, które na pewno takiego Fiata w swojej kolekcji posiadały. Drzwi przy otwieraniu wydają dźwięk, otwierając się niczym G-klasa od Mercedesa. Środek natomiast nie zachwyca swoim wyglądem, ponieważ wygląda on po prostu jak typowy stary samochód. Mamy tutaj naprawdę ultra mało miejsca i żebym się pomieścił, muszę mieć tak zwany zimny łokieć. Em, miejsca na nogi przy pedałach jest naprawdę ultra mało. Jedną stopą wręcz mógłbym wcisnąć wszystkie trzy pedały. E, nic tutaj nie ma zachwycającego. Jest tutaj radio, e, o nazwie Safari pięć, które, żeby się jakkolwiek połączyć z jakąkolwiek stacją radiową, trzeba wystawić potężną antenę na dach. Dwuramienna kierownica na pewno nadawała dużo szyku. Cała deska rozdzielcza jest pokryta ala skórą, a tapicerka jest materiałowa w pattern niczym z sofy babci. Podsufitka natomiast wygląda jak dywan, ale nie ma się do czego przyczepić. Ten samochód po prostu tak wyglądał. My, przez to, że motoryzacja zrobiła duży krok w przód, przyzwyczailiśmy się do zdecydowanie większego komfortu. Przejdźmy teraz natomiast do Fiata pięćset w elektrycznym napędzie w edycji La Prima by Bocelli. Jest to samochód zaprezentowany przez Fiata w roku dwa tysiące dwudziestym. Jest produkowany do teraz. Jeżeli chodzi o jego osiągi, do pierwszej setki rozwinie się już w dziewięć sekund, a prędkość maksymalna jest ograniczona elektronicznie do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Posiada on wszystkie światła w technice L E D-owej oraz jest względem swojego poprzednika dłuższy, szerszy oraz wyższy. Ten samochód naprawdę dosyć urósł w naszych oczach poprzez jego ewolucję na różnych modelach. Tak samo jak Maluch był następcą Fiata pięćset Nuova, ten jest następcą po prostu swojej poprzedniej edycji Fiata pięćset. Natomiast ten egzemplarz wyróżnia się trzecimi drzwiami. Te drzwi otwiera się tylko i wyłącznie poprzez otwarcie drzwi przednich i wtedy klamką możemy otworzyć drugie drzwi. Ułatwia to na pewno, na pewno osobie trzeciej czy czwartej wejście na kanapę, a na pewno przypomina to samochody marki Rolls-Royce czy Opla Meriva z dwa tysiące dziesiątego roku. Jedyne logo Fiata na całym nadwoziu znajduje się na klapie bagażnika. Poprzednia edycja Fiata pięćset miała światła sygnowane pomalowaniem szminką. W tym przypadku mamy tutaj kształt litery C z minimalistycznym logiem. Co jeszcze się zmieniło w nadwoziu Fiata pięćset? Na klapie jest na pewno ten spoiler, czy po prostu skrzydło. Nadaje ono wydłużony look tyłowi samochodu oraz po prostu wygląda on bardziej okazale, bardziej masywnie, co na pewno również przekłada się na aspekty aerodynamiczne, ponieważ tworzy mniejsze zawirowania powietrza. Co pierwsze rzuca się w oczy? Na pewno dwuramienna kierownica z dużym logiem pięćset. Logo Fiata wewnątrz znajdziemy tylko i wyłącznie w monogramie na fotelach skórzanych, co naprawdę wygląda dosyć prestiżowo. Przed nami ukazuje się duży wyświetlacz ponad dwunastocalowy, oczywiście full dotyku. Pod samym ogromnym wyświetlaczem dużo przycisków manualnych, wejście U S B czy ładowarka indukcyjna do telefonu. Co ciekawe, znajdują się na tej ładowarce najważniejsze budynki w Turynie. Pod spodem cztery przyciski do zmiany, e, kierunków jazdy oraz na podłokietniku mamy możliwość regulacji trybów jazdy czy głośności grającej muzyki. Ten egzemplarz jest również wyposażony w szklany dach. Co do kierownicy, wracając jeszcze do tego tematu, jest ona naprawdę dosyć mocno rozbudowana pod względem multimedialnym. Przed nami ukazuje się dosyć duży obrotomierz, a tak naprawdę po prostu wskaźnik prędkości, ponieważ obrotów tutaj nie ma. Posiada sto osiemnaście koni mechanicznych i dwieście dwadzieścia niutonometrów momentu obrotowego, co będziemy mogli zobaczyć na wyświetlaczu przed naszymi oczami za kierownicą, który będzie pokazywał zużycie energii w aktualnym momencie. Z ciekawostek również, yy, za klamkami z prawej i z lewej strony na głównych drzwiach mamy ukazany pierwszy wręcz model Fiata pięćset i napis, że został wyprodukowany on w Turynie. Nie ma tutaj manualnych, fizycznych klamek do otwierania samochodu. Tak naprawdę jest tutaj przycisk, również to rozwiązanie zostało zastosowane w Maserati M C dwadzieścia. Po prostu trzeba go nacisnąć, drzwi odskakują i wystarczy je tylko pchnąć, aby się otworzyły. Co wtedy, gdy samochód się rozładuje, to nie będziemy mogli wyjść. Pod spodem obok cup holdera znajduje się mechaniczna klamka, jeżeli by była taka potrzeba. Kończąc już ten materiał, y, chciałbym Wam jeszcze go szybko podsumować. Dwa samochody, które na pierwszy rzut oka wyglądają totalnie niepodobnie do siebie. Gabarytowo również się dosyć sporo różnią. Ten samochód prawie w środku nie ma w ogóle miejsca, w tym natomiast czuje się dosyć komfortowo siedząc z samego przodu. Obydwa samochody łączy dosyć sporo. Ten był poprzednikiem pierwszej edycji tego. Musimy za niego zapłacić sto osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych w podstawie w edycji La Prima, natomiast za malucha przed, y, denominacją musieliśmy zapłacić dwanaście tysięcy złotych. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Serdecznie zapraszam Was na naszego Instagrama oraz na naszego Patronite'a, ponieważ wsparcie finansowe zaczyna nam się coraz bardziej przydawać. Dziękuję również bardzo serdecznie, y, stacji benzynowej Circle K w Czajowicach oraz studiu detailingowemu MyHair Team za przygotowanie tych dwóch samochodów. Do zobaczenia następnym razem.